Witajcie po przerwie świątecznej na moim kanale. Oglądaliście na kanale Jakuba Kuleckiego odcinek o, traktujący o lokomotywach klas sześćdziesiąt sześć pod tytułem Sześcioosiowy poślizg kontrolowany lub na kanale doktora inżyniera Mirosława Romańskiego pod tytułem Nowe życie Tamary. Jeżeli nie, to zachęcam. A ja dzisiaj chciałem zająć się rzeczywistymi parametrami lokomotywy zmodernizowanej serii S T czterdzieści osiem. Na wstępie krótki opis, co widzimy na poszczególnych wykresach. Także górny kanał przedstawia rzeczywiste prądy trakcyjne płynące przez trzy pierwsze silniki trakcyjne. Także lokomotywa jechała z pulpitu pierwszego do przodu, czyli pierwszy od czoła był pierwszy wózek, czyli silniki jeden, dwa, trzy i od strony wagonów pracowały silniki cztery, pięć, sześć. Także nimi się tu nie zajmiemy, akurat zajmiemy się wykresami rzeczywistych prądów pierwszego wózka. Także różnymi kolorami mamy zaznaczone prądy na poszczególnych silnikach. Tutaj e, kolorem czerwonym mamy zaznaczoną prędkość powiększoną trzydziestokrotnie. Także pojazd akurat w tym punkcie, w tym momencie nie jechał tysiąc kilometrów na godzinę, tylko trzydzieści razy mniej, około trzydzieści parę na godzinę. Kolorem niebieskim mamy obroty silnika spalinowego, czyli na biegu jałowym mamy sześćset obrotów. Lokomotywa maksymalnie jest w stanie uzyskać ten silnik tysiąc osiemset. W kolorze zielonym mamy moc w kilowatach. W następnym wykresie, w następnym kanale mamy napięcie w kolorze zielonym i binarne sygnały o wystąpieniu poślizgu, które dla lepszej, powiedzmy, czytelności powiększyłem stukrotnie.
Także odczyt parametrów już się rozpoczął. Niestety nie byłem obecny w kabinie, nie jechałem akurat na tej lokomotywie, także nie mogę, powiedzmy, tutaj dołożyć dźwięków. Także dane są odtworzone z rejestratora, czyli offline. Także pociąg tutaj nam wytracał prędkość. W tym momencie maszynista rozpoczął dokładanie mocy. Także rosną nam obroty silnika spalinowego. Maszynista dołożył jeszcze więcej obrotów, więcej mocy i już rozpoczęło się ślizganie zestawów. Także tu widzimy, nadajnik prędkościomierza jest, zdaje się, na drugim zestawie kołowym. Także widzimy tutaj odczyt z tego nadajnika prędkości, o jaką wartość nam ten zestaw drugi, czyli akurat jest zaprezentowany kolorem niebieskim, silnik numer dwa, o jaką wartość ta prędkość nam się zwiększała. I tu widzimy działanie układu poślizgowego, czyli wykrywania poślizgu. Także lokomotywa prowadziła dosyć ciężki pociąg, ponad dwa tysiące siedemset ton, z tego co pamiętam. Później może w komentarzach dopiszę, w opisie filmu dopiszę, ile tam było tych wagonów i dokładnie jakie brutto. Także widać, że pogoda była deszczowa. Było to nagrywane w marcu, w połowie marca. Szyny śliskie. Także widzimy, tym razem szorstkuje nam i ucieka nam zestaw numer jeden. Tu na chwilę moment był, że lokomotywa, zestawy złapały przyczepność. Tu ponownie. A w międzyczasie możemy zaobserwować, co się dzieje z napięciem, z obrotami silnika spalinowego. Wcześniej, jak ktoś sobie przewinie, może za-, zauważyć, jak zareagował maszynista. Także jak, jak zauważył, poczuł rolowanie, to delikatnie ujął obroty silnika, tak żeby uspokoić lokomotywę.
Także widzicie, że nie zawsze układ poślizgu wykrywa nam rzeczywisty poślizg. No pewien próg musi, powiedzmy, zestaw kołowy jeden, jeden, pomiędzy zestawami musi być, powiedzmy, jakaś tam różnica prędkości. Nie zależy od, nie, nie znam akurat specyfikacji dokładnie lokomotywy S T czterdzieści osiem. Wiem, że na innych lokomotywach był ten próg ustawiony gdzieś na około cztery kilometry na godzinę. Także widzicie, cały czas pierwszy zestaw szorstkuje, czyli delikatnie kręci się szybciej niż wynikałoby to z jazdy liniowej. Czasami drugi zestaw też uciekał, ale w miarę trzymał się. No i trzeci zestaw praktycznie bez poślizgu. Tutaj już maszynista wyłączył napęd. Widzimy z opóźnieniem, jak się zmniejszają obroty silnika spalinowego do biegu, do wartości biegu jałowego. Także jedzie pociąg z wybiegu, stopniowo prędkość nam się zmniejsza, aż do zatrzymania. Jeżeli chodzi o tutaj tę wartość szczątkową, to akurat jest błąd algorytmu, który zastosowałem do przemiany danych z Haslera do rejestratora. Tu problemem jest to, że Hasler rejestruje czas. Nie są to stałe kwanty czasu, tylko powiedzmy, jak się nic nie dzieje, to nie rejestruje zmian. Także poszczególne rekordy różnią się zapisem, znaczy różnią się wartością czasową. Także trzeba było to przekształcić do takiej wartości, która byłaby, do takiej postaci, która byłaby dobra do wysłania na port szeregowy i odtworzenia na formie wykresu oscyloskopowego. Tak to wygląda w innej formie, w formie takiego obrazka statycznego. Jest to zapis pięciominutowy jazdy. Mamy oś X w sekundach. Czas jest od siedem sześćset do siedem dziewięćset. Prędkość, jedyna różnica jest taka, że prędkość tutaj była powiększona nie trzydziestokrotnie, a pięciokrotnie. Wszystkie inne parametry są w skali. No jedynie sygnał binarny tu jest powiększony, no też stokrotnie też sygnał odnośnie wystąpienia poślizgu.
Jeżeli chodzi o silniki, to już tutaj są pokazane wszystkie silniki, wszystkie sześć silników, czyli pierwszy wózek i drugi wózek. Na kolorze cza-, w kolorze czarnym mamy wykres mocy, także widzicie, no, troszkę przekraczała tutaj osiemset kilowatów, ale maszynista ujął tu w tym momencie troszkę obrotów, widząc, co się dzieje. Powiem tak, że lokomotywa S T czterdzieści osiem walczy z poślizgiem i tak o niebo, o niebo lepiej niż wcześniejsza modernizacja typu sześć D G. Także jest znaczna poprawa. Czy jest to system, układ optymalny? No, myślę, że dałoby się jeszcze to po-, popracować nad tym. Na pewno daleko jest do lokomotyw z napędem asynchronicznym. Tutaj powiedzmy syntetycznie wyliczałem powiedzmy siłę pociągową rozwijaną w tym momencie przez lokomotywę. Także akurat do, w algorytmie była użyta prędkość z prędkościomierza, także tutaj jest na pewno błąd, no bo rzeczywista liniowa prędkość była inna. Także taki ten spadek siły pociągowej nie był aż tak duży, ale w, w tych momentach, gdzie nie reluje nam zestaw drugi, no odzwierciedla, odzwierciedla nam stan faktyczny. Także przyjęto do, przyjęto do obliczeń moc na wyjściu z prądnicy razy sprawność, no przyjąłem sprawność silnika i przekładni na poziomie dziewięćdziesiąt procent. Wiemy, że silnik przy tym prądzie około sześćset amper, sześćset amperów ma sprawność większą, ma jakieś dziewięćdziesiąt trzy nawet, około dziewięćdziesiąt trzy procent ma sprawność, no ale to trzeba doliczyć jeszcze sprawność przekładni zębatej, tak się przyjmuje jako straty na jeden procent, czyli sprawność dziewięćdziesiąt dziewięć tej przekładni, sprawność ułożyskowania, także można bezpiecznie przyjąć <clears throat> te dziewięćdziesiąt. Wiadomo, dochodzą tutaj szumy kwantyzacji i, i przy niedużej wartościach prędkości, powiedzmy, te kwanty, przy których rejestrator zapisuje nam do pamięci zmiany prędkości, no mogą dawać jakąś tam różnicę, ale w każdym razie Nie można się nie spodziewać, nie można się spodziewać tutaj sił większych jak dwieście kilonewtonów. Także jak wiemy, lokomotywa czteroosiowa jest w stanie rozwinąć nawet na mokrych szynach, ale oczywiście z pomocą, przy wspomaganiu piaskiem, siły w okolicach dwustu osiemdziesięciu kilonewtonów. Także lokomotywa czteroosiowa wspomagana piaskiem radziłaby sobie tutaj bardzo dobrze. Już nie mówiąc o lokomotywie sześcioosiowej z napędem asynchronicznym. Jeżeli chodzi o wartości napięcia, to widzimy tutaj w większości utrzymują się troszeczkę powyżej dwustu woltów na silnikach. Także generalnie takie silniki, można powiedzieć, że pożyją długo. Generalnie lokomotywy te radzieckie były poradzieckie, czyli S T czterdzieści cztery czy S T, modernizowana S T czterdzieści osiem. Wartości napięć nie przekraczają zasadniczo pięćset woltów. Także jest to dużo mniej niż w naszych krajowych lokomotywach. Tam nasze krajowe S M czterdzieści dwa czy S T czterdzieści pięć, tam napięcia przekraczają w przypadku S T czterdzieści pięć osiemset trzydzieści woltów, w przypadku sześć D G S M czterdzieści dwa zmodernizowany do, do standardu sześć D G jest to osiemset siedemdziesiąt woltów. Także tutaj te silniki są bardziej odporne na różne jakieś tam zawilgocenie i, i niekorzystne warunki atmosferyczne, także one tutaj mają długą żywotność. Charakterystyka silnika trakcyjnego przedstawia się właśnie tak. Widzimy sprawność przy prądzie sześćset amperów. Jest to wartość przy pełnym polu, czyli jadąc bez bocznikowania, a tu jechaliśmy na pewno bez bocznikowania, jest to wartość około dziewięćdziesiąt trzy procent. Moment rozwijany na wale to jest około czterysta kilogramometrów przy tym prądzie, przy pełnym polu bez bocznikowania. Także silniki typu E D sto siedem i E D sto osiemnaście są w pełni zamienne, mają te same charakterystyki, są zunifikowane. E D sto osiemnaście jest tam taką modernizacją, powiedzmy, którą wprowadzono jeszcze w czasach Związku Radzieckiego w lokomotywach S T czterdzieści cztery, troszeczkę lepsza klasa izolacji i kilka zmian takich, powiedzmy, jeżeli chodzi o szczotki i tak dalej, i tak dalej.
A tak się przedstawia zapis przebiegu całej jazdy. Także moc maksymalna nie przekraczała nigdy tysiąc dwieście kilowatów na zaciskach prostowników, czyli na wyjściu za prądnicą, za prostownikami, czyli na wejściu do silników trakcyjnych łącznie, czyli po dwieście kilowatów na jeden silnik trakcyjny. Także obroty silnika spalinowego tysiąc osiemset, są to obroty maksymalne i widzimy, jak tutaj prędkość się nam zmieniała. Także pamiętamy, że prędkość jest powiększona razy pięć. Także zmieniał się tutaj, widzimy w momencie, jak nam prędkość malała, zmniejszało się napięcie i żeby utrzymać moc konstans, zwiększał się nam tutaj prąd. To znaczy odwrotnie, prąd się nam zwiększał, a regulator napięcia, powiedzmy, żeby nie przeciążyć silnika spalinowego, tak regulował, operował napięciem wyjściowym na prądnicy. Także widzimy, napięcia w czasie tej jazdy nie przekraczały pięciuset woltów. Tu mamy jazdę z włączonym bocznikowaniem, także widzimy, o ile te prądy, rozrzut prądów pomiędzy poszczególnymi silnikami nie jest duży, mieści się w normie. Tutaj widzimy jazdę bez poślizgów. Jedynie tutaj maszynista przyłożył prąd prawie, prawie osiemset amperów i widzimy tutaj różne kolorki, czyli gdzieś nam szorstkowały któreś zestawy, no, prawdopodobnie pierwszy i drugi. Zresztą widać kolory różowy i zielonkawy dominuje, wychyla się w dół. Także tutaj był rozruch i tutaj mamy ten fragment, który był pokazany na wykresie oscyloskopowym, to jest akurat ten fragment. Także dużo zależy nie tylko od pogody, ale też od stanu szyn, czyli, czyli powiedzmy linia jest często uczęszczana, czy to jest linia magistralna, gdzie szyny są gładkie, wyślizgane, czy to jest tor bezstykowy, czy to jest tor klasyczny stykowy, także dużo zależy od, od jakości toru. Także tu też maszynista udało się mu uzyskać prądy na silnikach powyżej osiemset amperów przy rozruchu, także tu też był rozruch od zerowej prędkości.
I o ile ten rozrzut przy jeździe z pełnym polem nie był duży, to przy włączonym bocznikowaniu, akurat pierwszy stopień bocznikowania, widzimy rozrzut charakterystyk pomiędzy egzemplarzami dosyć znaczny. Te silniki miały powiedzmy trzysta kilkadziesiąt amperów, a te ponad czterysta. W kolorze niebieskim mamy napięcie. Także mógłbym powiększyć te fragmenty, co się dzieje z prądami, z napięciami przy włączeniu bocznikowania, przy wyłączeniu, ale myślę, że te kilkanaście minut już wystarczy i może kiedyś innym razem powiększę powiedzmy to ze szczegółami. Także dziękuję za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem.